Mędrzec spytany, jaki jest największy błąd, który popełniamy w życiu, powiedział: czas. Największym błędem jest myślenie, że mamy czas. Czas jest za darmo, jednak jest bezcenny. Nie możemy go posiadać, ale możemy go używać. Nie możemy go zatrzymać, jednak możemy go dać. A kiedy raz go stracimy, nigdy już go nie odzyskamy. Im lepiej rozumiemy, że nie mamy czasu, tym mądrzej z niego korzystamy. Odetchnijmy spokojem, wypróbujmy to na sobie, poczujmy, jak działa i podajmy dalej. Ktoś może tego potrzebować.